Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj postanowiłam pokazać Wam, jak uszyć torbę, taką kopertówkę transparentną z przeźroczystego plexi. To jest naprawdę bardzo, bardzo prosta rzecz. Oczywiście ja tutaj pokazuję, jak uszyć coś bardzo szybko w domowych warunkach. Tak bardziej profesjonalnie trwałoby to trochę dłużej i wyglądało też nieco inaczej, bo wszystkie etapy przejścia przez szwalnię, przez tą produkcję i tak dalej, jest to skomplikowane. Mówię o tym po to, bo ostatnio dostałam kilka wiadomości od Was, że to, co pokazuję, nie do końca jest zgodne, albo może nie tyle zgodne, co że bardzo uproszczony schemat. I tak, takie odcinki moje te szyciowe będą uproszczone, bo w końcu pokazuję Wam, jak coś uszyć w domowych warunkach. Nie każdy z Was ma do dyspozycji profesjonalny sprzęt, 3-4 maszyny, więc to nie są poradniki takie typowo profesjonalne, nie są to rzeczy, o których uczy się na przykład w szkołach projektowania ubioru, a właśnie takie bardziej jak coś zrobić szybko, fajnie, ale żeby to ładnie wyglądało, no i żeby było w miarę z tymi zasadami krawieckimi uszyte. Więc takie te moje odcinki są, mam nadzieję, łatwe, proste, przyjemne i fajne i możecie sobie szybko zrobić w domu coś nowego. No i dzisiaj właśnie robimy transparentną kopertówkę, naprawdę prosta rzecz, dwa szwy, wszycie zamka i mamy fajną na wyjście na przykład torebkę. Czyli co? Dzisiaj nam będzie potrzebny zamek. Ja sobie wybrałam taki długi, czerwony, właściwie to jest nawet taki rudawy kolor. I ja wymyśliłam, że moja kopertówka będzie właśnie taka szeroka, a dość krótka, czyli taka, zazwyczaj kopertówki takie są, no ale nie aż takie szerokie. A ja właśnie taką sobie umyśliłam. I do tego mam też właśnie takie plexi i to jest tak naprawdę... Ja kupiłam to kiedyś jeszcze, jak robiłam swoją pierwszą kolekcję dyplomową, więc miałam tego trochę na zapasie. Natomiast możecie kupić taką plexi na przykład na metry, to są takie folie w Obi, w Castoramie, w takich właśnie marketach budowlanych. Tam takie coś sprzedają, więc spokojnie można sobie właśnie taki przeźroczysty kawałek kupić. Ja już sobie tutaj wykroiłam taki kwadracik, który tak naprawdę jest dopasowany po złożeniu na pół. O tak, mniej więcej. Jest dopasowany tutaj szerokością do mojego paska, do mojej, nie paska, tylko do zamka. I to będzie tak naprawdę wyglądało w ten sposób, mniej więcej, ale zaraz Wam powiem po kolei co z czym, czyli może teraz właśnie to zrobię.
No i kochani, ja mam tutaj wykrojony już taki kwadrat właśnie z mojego plexi, którego jedno ramię ma 64,5 cm. I teraz tak, do jednego przyczepiłam sobie tutaj na razie szpilkami mój zamek. I teraz składam na pół. W ten sposób. Ok. I mam tak naprawdę już ten wzór mojej kopertówki. Ja chciałam zrobić taką właśnie długą i taką szeroką, bo ona i tak jest miękka i tak naprawdę do takiej torebki włożymy kilka, dosłownie kilka naszych drobiazgów, ale ona później po zszyciu i ułożeniu ona będzie się tak trochę załamywała w środku, więc będzie fajnie wyglądała właśnie w stylizacji do ręki. Oczywiście stylizację pokażę Wam z kopertówką w czwartek, no ale wracając do naszej kopertówki. Teraz tak, ja sobie na razie ten zamek odczepiam i spinam sobie tutaj szpilkami moje pleksi. Jedną i drugą. Gdzieś jak się pojawią jakieś nierówności, no to to wszystko sobie już wytniemy na samym końcu przed wszyciem zamka. I teraz na mojej, jeszcze sobie zmierzę wszystko i na mojej maszynie wielofunkcyjnej przeszyję sobie jeden bok i przeszyję drugi i później wywrócę, czy jakby wrzucę je do środka. One będą widoczne, więc żeby tego uniknąć, można na przykład obszyć to tasiemką. Ja dzisiaj niestety nie mam tasiemki w kolorze czerwonym, ale pokażę Wam zaraz, jak to wygląda na przykład w płaszczu, który szyłam. I jest to fajne, bo wszystko jest schowane, tak? Mamy w środku tasiemkę, ale wygląda to estetycznie. Natomiast no dzisiaj ja sobie zrobię po prostu czerwoną nitką, bo gdzieś, żeby tutaj to fajnie wyglądało z czerwonym zamkiem, czyli będę miała czerwone elementy i te widoczne szwy też nie będą aż tak przeszkadzały. Czyli tak, ja zszywam te dwa boki i odwracam ją na drugą stronę. Kopertówka jest już zszyta, jest przewrócona na drugą stronę, czyli szew mamy w środku i teraz zostaje nam tylko wszycie, a właściwie naszycie zamka. Oczywiście tutaj można kombinować, można byłoby zrobić na przykład jakąś fajną kolorową podszewkę, próbować chować to wszystko, no ale to jest kopertówka transparentna, można to też skleić, nie będzie widać żadnych szwów. Ale tak jak wspominałam na początku, to jest taka bardzo, bardzo prosta forma, najprostsza, można to też uszyć ręcznie, na przykład z filcu, nie tylko właśnie z takiej folii, tylko z każdego innego, prawie każdego innego materiału. Nie znając się praktycznie w ogóle na szyciu, jesteście w stanie uszyć coś takiego. I ja tak, rozpięłam sobie mój zamek, czyli to jest jedna część, to jest druga. I na jedną część mojej folii, czy jakby powiedzmy, że to jest przód torebki, przypięłam sobie tutaj szpilkami zamek i go po prostu przeszyję po całej długości. To samo zrobię później z drugą stroną, czyli odwracam, odwracam i tu będziemy go wpinać, tak? A ta część będzie przyszyta tutaj. I w ten oto sposób będziemy miały zamkniętą kopertówkę mniej więcej tak. Nie wiem, czy to widać, ale mam nadzieję, że widać. Ale póki co ja sobie go rozpinam, przyszywam jedną część, później przyszywam drugą do drugiej, do tyłu. O, teraz sobie przypnę szpileczkami i jak przyszyję, zapinam i kopertówka gotowa. Wrzucam jakieś pierdoły do środka i mogę lecieć nagrywać dla Was strój dnia. A kopertówka mi się niejednokrotnie przyda, na przykład na jakimś szybkim wyjściu z koleżankami gdzieś na miasto, gdzie nie potrzebuję mieć dużej torebki. Myślę, że każdemu nawet zwykły taki outfit, jakiś szaro-czarny, rozweseli i wniesie coś fajnego, coś innego. A tak naprawdę 20 minut roboty bez większych zdolności i kopertówkę mamy w domu zrobioną. Kochani, jak widzicie, kopertówka jest już gotowa. Tak naprawdę w trakcie, kiedy powstawała, doszliśmy razem z Grzegorzem do wniosku, że to może być też na przykład taka kosmetyczka na kosmetyki. Nie wiem jak wy, ale ja mam zazwyczaj problemy, jak chcę kupić jakąś dużą kosmetyczkę, to one są zazwyczaj takie malutkie. I nigdy nie mogłam znaleźć dużej, która pomieści wszystko. Więc teraz jakby mi się znudziło, że na przykład kopertówka już, bo już była kilka razy i już jest znoszona, To mam zawsze kosmetyczkę, a to nigdy się nie znudzi. Tak jak też wspominałam na początku, Wy możecie zrobić oczywiście całkiem inne proporcje. Ja sobie zamarzyłam, że chcę mieć właśnie taką długą. Jak się prezentuje, no to zapraszam w czwartek na strój dnia właśnie z tą kopertówką. A dzisiaj ja się już z Wami żegnam i lecę kręcić dla Was strój dnia.